Cześć, witajcie z tej strony Pirackie Klocki, a dzisiaj zapraszam Was na recenzję zestawu o numerze 60376, który to prezentuje naszą tutaj dzielną odkrywczynię, no jakąś panią badacz, tutaj na zaśnieżonej Arktyce. No aż chciałoby się teraz taką pogodę, kiedy jest taki upał. No i to naprawdę uważam jest fajny, mały secik. On praktycznie nie ma żadnej wady według mnie. No i już tutaj pokazuję instrukcję, bo chcę zobaczyć, czy tutaj są zestawy tutaj, jakie jeszcze można kupić najnowsze. O, jest mapka. Już ją pokazuję, tylko nie wiem, jak ją dobrze się zobaczy, ponieważ takie elementy, po prostu takie strony lubią się łatwo odbijać od słońca i przez to gorzej się je pokazuje. Mamy tutaj myjnię, no jestem nią zainteresowany, chociaż według mnie ma sporo wady, ale no jeszcze się zastanawiam nad jej kupnem. Stok narciarski według mnie strasznie zawyżona cena, no i za takie pieniądze raczej go nie kupię. Tutaj skatepark, no tak średnio najeżdża, chociaż nie jest jakiś zły. No i to wielkie miasto, kurczę, naprawdę mi przypomina Night City. No ale za te pieniądze, no kurczę, jednak miałbym jakiegoś modulara, więc no troszeczkę uważam, że to jest cena przesadzona. No i tutaj, wybaczcie, że mi ta strona tak lata, ale to już ostatnie dwie kartki. No ten ponton naprawdę muszę go zdobyć koniecznie. Nad tym zestawem bardzo się poważnie zastanawiam, chociaż też według mnie ta łódź nie jest zbyt ładna, ja wolę te elementy otoczki. Nad tym bardzo się, no tak się, tak bardzo głowię, no bo z jednej strony ma fajne zwierzaczki, ale takie aż zbyt duże te konstrukcje nie są fajne, a z kolei ta przyczepa jest niezła, więc plusy i minusy. No i statek mi się za bardzo jakoś nie podoba, no ta orka jest taka w miarę w porządku, chociaż też można by było trochę na nią ponarzekać. No ale z nowości to naprawdę i tak chcę dużo tych zestawów, więc muszę się naprawdę dobrze zastanawiać, który zestaw kupić, a który nie. No ale ten był pewniaczkiem, bo za takie pieniądze mamy taki świetny zestaw, no musiałem go mieć. No i wyjątkowo zaczniemy sobie od figurki omawianie zestawu. Jest tutaj nasza pani dzielna odkrywczyni. Tutaj, no w sumie Arktyki. No i ma fajny kombinezonek, który nawiązuje tutaj do stylistyki całej tutaj frakcji LEGO City. W ogóle chyba LEGO Arcticus ma już taką czwartą edycję, takie czwarte odnowienie. No i tutaj ma naprawdę ładny ten strój. Ma ładną czapkę z włosami, alternatywnie możemy dać jej kask, taki znany bardzo z policji z LEGO City. Z tyłu bardzo ładny plecaczek, może być również szkolny lub na jakieś wycieczki wysokogórskie.
Z drugiej strony mamy alternatywną minkę, w której może mrugać do nas. No i możemy jej kask rzeczony nałożyć. No bardzo mi przypomina te z LEGO City, które dostawaliśmy w policji. No i skuter. Uważam, że były lepsze w tej serii Arctic. No i naprawdę zasługuje na uwagę jednak fakt, że fajnie można ten quad ustawiać. No i naprawdę jest ładny. Ten, <laughs> nie wiem jak to nazwać, no te pługi są ładne, no czarne, nie wiem jak je tutaj nazwać. Właśnie zastanawiam się, czy to do końca są pługi, no bo nie wiem, czy to są jakieś gąsienice. Właśnie nie wiem, co to do końca w sumie jest, ale według mnie podobają mi się te elementy. Ale sam quad, mówię, jest ładny, ale bywały lepsze. Na uwagę zasługuje to, że fajne mamy tutaj logo zaznaczone. No i z tyłu możemy podpiąć na przykład kamerę. W sumie chyba w tym zestawie to jednak tylko kamerę możemy podpiąć, ewentualnie naszą tutaj rybkę tą zieloną, ale nie wiem, czy tutaj instrukcja to preferuje i czy na to wskazuje. No i uważam creme de la creme, głównie dla którego się kupuje ten zestaw, no to te foczki. W ogóle taka zasada tego zestawu bardzo mi przypomina ten zestaw z wydrami, chyba był nawet za tą samą cenę katalogową, więc uważam, że to jest dobry ruch, Lego rób tak dalej. Takie zwierzaczki na pewno każdy będzie chciał kupować. No i nawet czasami uważam, że pewnie znajdą się osoby, które będą chciały foczki w większej liczbie. Mi akurat wystarczą akurat tylko dwie, ale naprawdę są ładne, pocieszne, takie oczka mają ładnie nadrukowane. No i kurczę, w takim małym zestawiku takie dwa zwierzaczki to jest naprawdę coś fajnego. Teraz nie wiem, czemu ta foczka mniejsza nie chce mi się wczepić. No i mamy tutaj tą większą, no i naprawdę, kurczę, ona świetnie wygląda. Ma naprawdę ładnie łepek zadrukowany, no według mnie nie mam tutaj się do czego doczepić. Foczki można tutaj przyczepiać w różne miejsca, tak samo jak tą kamerę. Do niej za chwilę przejdziemy. No sama tutaj kra, no powiedzmy, no jest spora, naprawdę zasługuje na to, że tu jest dużo plejtów. Nie wiem, czy to trochę nie jest za płaskie tutaj takie to zbocze, chociaż te foczki są takie dosyć, nie wiem jak to nazwać, długie powiedzmy. Więc no na takiej, nie wiem, wystającej górce mogłoby trochę dziwnie wyglądać, mogłoby to wyglądać, jakby miały zaraz spaść, więc w sumie może lepiej, że to cała wysepka jest taka dosyć płaska. No i mamy tu fajną kamerę, bardzo ładnie zrobioną, taka starodawna, staroświecka, staromodna. No dzisiaj to już uważam, chyba byśmy dostawali trochę mniejsze. Chociaż właśnie to jest dziwne, bo kamera tak według mnie starodawna, a ten skuter taki nowoczesny. No trochę to jest dziwne, ale ja się nie czepiam, naprawdę bardzo ładna kamera, można nawet użyć w jakimś studiu filmowym.
Więc ja uważam, że ten zestaw naprawdę jest 10 na 10. Ja pamiętam, że w przypadku Wydr się czegoś czepiałem, no tutaj się nie zamierzam czepiać. Może uważam, że ten skuter mógłby zostać ładniej zrobiony jak wcześniej, ale nie będę się czepiał, po prostu ma inny design, no i po prostu może komuś się bardziej spodoba niż mnie, więc nie będę się czepiał tego za bardzo pojazdu. No jest udany, ale mówię, były lepsze. Tak czy siak, no ten zestaw ma 10 na 10. Ja uważam, że tu nie ma żadnej wady. Jeszcze pokażę tylko elementy zapasowe. Mnie w tym zestawie za tą cenę niczego nie brakuje. Nie ma tutaj z elementów zapasowych nic nadzwyczajnego. Zestaw, jak mówię, 10 na 10. No i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!